Dzień dobry, nazywam się Ola Lewicka, jesteście w LiPARIE. Dzisiaj o kostiumach kąpielowych i jednoczęściowych. Mam dla Was kostium kąpielowy dla babci. A babcia wygląda tak. Poproszę Cię bardzo. Oto moja siostra Ewa, która jest podwójną babcią w tym roku. Jak się Pani czuje w tej roli?
Świetnie.
<laughs> Ewa jest kierowniczką Galerii Mokotów.
Uwielbiam.
<laughs> Moje słoneczko największe. Dzisiaj się rozebrała dla Was, żeby pokazać Wam kostium. Babcie, pamiętajmy, babcie mają wyglądać właśnie tak w kostiumie kąpielowym na plaży. Ewu, pokaż nam się w kostiumie, w karboniu. Mamy tuniczkę. Zobaczcie, jaki kotek z niej jest fajny. Kurczę, moja krew. <laughs> Okej, więc tak. Ten kostium bardzo ładnie zbiera piersi. Jest usztywniana miseczka, czyli robi nam tutaj takie bardzo fajne napięcie. Żeby się dobrze układał z przodu, z tyłu musi mieć to koniecznie, ok? Jak tego nie ma, to tam z przodu się robi rozjazd. Nie wiem, pokazujemy rozjazd. Rozjazd, czyli jak damy nurka, to jak będziecie pływać, to tu się zrobi taki pług z tych biust, tego biustu, odsłoni się zawartość i będzie wszystkie brodawki będą ciągnęły się po, po dnie, zależy jakie będą brodawki oczywiście. Kochani, więc tu musi być zapięte. Oj, przepraszam cię, sisterku, przepraszam cię. Żeby było bezpieczeństwo. I z przodu tam jest taki fajny panel, wzory. To wszystko chowa nam, jeżeli mamy jakieś tajemnice, jakieś nierówności, coś zostało nam. Ewa urodziła trójkę dzieciaków. Właśnie została tą babcią, o której tu wspominam już któryś raz. To nam chowa i wzór, i materiał podwójny, który tutaj jest. Cały kostium wygląda lekko, świeżo, niewinnie. Popatrzcie na Ewę.